Serdecznie witamy na naszym stoisku AGROPERFEKT podczas piątej wystawy Mazurskie Agro Show w Ostródzie. Tak jak co roku AGROPERFEKT prezentuje szeroką ofertę maszyn, które sprzedajemy. W tym roku mamy okazję pierwszy raz zaprezentować na swoim stoisku nowe ciągniki austriackiego producenta markę Steyr. Miejmy nadzieję, że te ciągniki zagoszczą w Państwa gospodarstwach, że będziemy mogli Państwu pomóc i doradzić co do zakupu. Nasi pracownicy na pewno chętnie udzielą wszelkich informacji, jeżeli Państwo mają do nas zaufanie i korzystają z naszych usług. Zapraszamy do współpracy.